Strony Dawko, a dzisiaj chcę wam przedstawić grę, w którym byliśmy już na tym trybie, na niku NewHackerek137. Jak widzicie, mam prawie już 100 milionów, mam jednego rebirfa. Jeżeli ktoś jest ciekawy, ile się dostaje tokenów za jednego rebirfa, to 10, bo na tamtym odcinku nie powiedziałem, ale w sumie miałem wam, jak widzicie w sumie po tytule, sorry, że tak się jąkam, ale ja to tak na szybko muszę w sumie nagrywać. Jak widzicie po tytule, właśnie będziemy otwierać sobie jajka. No i ja was w sumie zapraszam do openingu. A jeszcze chcę wam ten, gdzie to jest? O, tu. Tiger pisał, to od ciebie pozdrawiam. Oczywiście będziesz na samym dole w opisie, będą twoje niki, kogo pozdrawiam. To nie przeszkadzam, ale i tak cię pozdrawiam, bo chciałem, żebyś ze mną to nagrał. Pozdrawiam też Krystian Jajko 2019, ponieważ to jest dobra morda i chciał pozdrowionka. No a ja bez względnego przedłużenia zapraszam was do odcinka i będziemy otwierać te jajka za 2,600 miliona. Później przejdziemy sobie na jajka za 20 milionów. No w sumie <laughs> nie będę wam przedłużał.
W nocy pod wpływem, a odsypiam dzień. Budzę się wieczór i nagrywam set. Odstawiam suki, bo nie chcę ich mieć. Chcę kręcić klipy w nocy, nie w dzień. W nocy, nie w dzień. Chcę kręcić klipy w nocy, nie w dzień. Najpierw myślę, co mam grać, potem robię siano. Siedzę w studiu długo, zaraz zamykają. Inni tylko płyty w głowach. Ja chcę zagrać pierwszy koncert, by rozjebać ziomal. Najpierw myślę, co mam grać, potem robię siano. Siedzę w studiu długo, zaraz zamykają. Inni tylko płyty w głowach. Ja chcę zagrać pierwszy koncert, by rozjebać ziomal.
Wow. Trafiła mi się legenda. Ta legenda mi daje 10 tysięcy. Wow. Jak widzicie, trafiłem też epicką pandę. Mam ich 4 aktualnie. Mam też trochę tych, mogę zrobić w sumie shiny, jeszcze jedno shiny. Kogo tu mogę jeszcze tu shiny zrobić? Jeszcze jedno shiny, jeszcze jedno shiny. Tutaj mogę jeszcze jedno shiny, jeszcze jedno shiny. Z tych chyba nie zrobię. A te flame...
Ile mi brakuje? 4. No tak, jak obiecałem wam, otworzymy sobie też jajka te za 20 milionów.
Dalej biję się z myślami, o, już się nic nie wydarzy, już mnie nikt nie zostawi. Dalej biję się z myślami, o.
<sighs> To był chyba najgorszy opening tych jajek, serio. Po pierwsze, wlazły mi same commony, to znaczy uncommony, takie gówno. A po drugie, weszedł tylko jeden uncommon. Więc jest źle. Bardzo źle. Ale jeszcze sobie otworzymy tutaj jedno jajko na przykład. Czy ja trafiłem tą... To jest ta... Wow. Mhm. No to fajnie. Dobra. Teraz chyba zakończymy ten odcinek, ponieważ długi on nie jest, a ja to stawiam na szybko, żebyście mieli co oglądać. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i siema.